Hej, a dzisiaj pokażę Wam zupełnie coś innego, czyli pokażę Wam moje craft area, czyli coś, co miejsce, gdzie pracuję, miejsce, gdzie tworzę, gdzie kręcę filmiki. Um, chciałabym jeszcze Wam podziękować za tyle subskrypcji, a ponad dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. Nie spodziewałam się tego, jest mi bardzo miło. Również nie spodziewałam się, że niektóre z moich filmików będą miały tyle wyświetleń. Chciałam Wam bardzo, bardzo podziękować, ale bez przedłużania przejdźmy do filmiku. Um, moje miejsce, gdzie pracuję, wygląda mniej więcej tak. Jest to zwyczajne biurko. Niestety nie mogę nic z tym zrobić, ponieważ wynajmuję mieszkanie i nie bardzo mogę zmieniać umeblowanie tego mieszkania. Tak więc a, pracuję z tym, co mam. A więc mam zwyczajne, zwyczajne biurko, na którym trzymam wszystkie moje rzeczy. Tak więc zacznijmy może z tej strony i tutaj mamy a, koszyczek, w którym trzymam moje um, krosna do Rainbow Loom i trzymam a, zapasowe a, gumki, których jeszcze nie zdążyłam użyć, klipsy, woreczki strunowe, a, dodatkowe rzeczy. A następnie tu gdzieś jest świeczka um, o zapachu wiśniowym, świeczka Chupa Chups. I dalej mamy pudełko, w którym trzymam posegregowane, posegregowane gumki. Tutaj mamy moje szydełka i gumki pastelowe, kolorowe, podstawowe kolory. I przechodząc dalej mamy masę organizatorów. A w pierwszym mamy różnego rodzaju buteleczki w różnych rozmiarach. A wyglądają mniej więcej tak. Następnie mamy organizatory, w których mamy pierwszym są charmsy i półfabrykaty w kolorze starego złota. I to wygląda mniej więcej tak. A nie będę się, um, nie będę Wam pokazywać wszystkich dokładnie. Przeróżne charmsy, woreczki, jakieś bazy, bigle i tak dalej. Następnie mamy koraliki, czyli koraliki, których nie trzymam w woreczkach, w pudełku, tylko tutaj jakieś przeróżne. Następnym są charmsy w kolorze srebrnym. Tu mamy kolorowe koraliki z literkami, jakieś zapasowe bigle, masę różnego rodzaju charmsów. Następnie srebrne półfabrykaty. A tu mamy jakieś bazy, szpilki, um, bazy do kolczyków, bigle, baranki, no różne różniaste rzeczy. Przechodząc dalej mamy łańcuszki i drobne koraliki. I tutaj mam bazy do bransoletek, różnego rodzaju łańcuszki, jakieś charmsy się zaplątały, choinki i kotki. A tutaj mamy bardzo drobne koraliki, czteromilimetrowe bodajże, w różnych kolorach.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o tę sekcję. Następnie przechodząc dalej, mamy moją, mój, moje pudełeczko, w którym jest dość duży bałagan. A w nim mamy moje narzędzia do modeliny, dłuta kulkowe, jakieś inne dłuta, um, jakieś narzędzia, tylki, trochę foremek, które w sumie używam foremek bardzo rzadko, jakieś inne foremki, wykrawaczki, foremki, no przeróżne rzeczy. Tutaj mamy moje obcęgi i tak dalej. Nie będę się rozwodzić nad tym. Następne pudełko to jest pudełko z moją modeliną, w której możemy znaleźć modelinę, którą zaczęłam używać, modelinę, której, której jeszcze nie użyłam. No, przeróżne, ale wszyscy wiemy, jak wygląda modelina. Jest posegregowana kolorami. Każdy kolor ma swój woreczek strunowy. Następnie przechodząc dalej mamy pojemnik, w którym trzymam farbki trzy D, których używam jako pole, które używam jako polewy. Następnie mamy małe farbki akrylowe. A przechodząc dalej mamy farby akrylowe. To nie są wszystkie farby akrylowe, które mam, ale nie wszystkie trzymam. Trzymam tutaj tylko i wyłącznie podstawowe kolory. Następnie mamy farby Tulip, farby trzy D, których używa, które używam również jako polewy. Mamy Fimo, Fimo Liquid i mamy a, Vernix, mamy lakier do Fimo. A przechodząc dalej mamy kolejną porcję organizatorów. W pierwszym organizatorze mamy kaboszony. Mamy przeróżne kaboszony, kwiatki, tęcze, lody. Następnie mamy cyrkonie i trochę więcej kaboszonów. To wygląda mniej więcej tak. W kolejnym mamy koraliki. Różne, różniaste koraliki. I w ostatnim mamy porcję łańcuszków. Łańcuszki kolorowe, kulkowe, normalne i drobne koraliki. I jeśli chodzi o tą sekcję, to by było na tyle. A powyżej mam część z moich łańcuszków, a mam tablicę korkową i mam na um, wstążce zawieszoną część moich bransoletek. A następnie przechodząc dalej, wybaczcie za światło, niestety lepszego tutaj nie uzyskam. Mam pojemniki z moimi niektórymi wyrobami, które były, które są gotowe lub a dopiero będą e, lakierowane. Um, tutaj mamy jakieś buteleczki, inne rzeczy. Tutaj mamy moje washi tapes i mamy taśmę klejącą. Tutaj mamy um, grzybka z um, Super Mario z gry, a który był doczepiony do kluczy. Niestety trochę się zepsuł, ale szkoda mi go wyrzucić, bo jest bardzo fajny. Następnie mamy moje pojemniki z długopisami różnego rodzaju. Tutaj mamy jakieś zakreślacze, nożyczki, kredki, um, pędzelki.
A jakaś ekierka. Tutaj mamy moje Sharpies, jakaś buteleczka, a mój aparat, a moja lalka Monster High, którą dostałam w prezencie na urodziny. A tutaj mamy moje zeszyty, mój kalendarz, a mój zeszyt, w którym zapisuję filmiki, w którym zapisuję również ceny tego, co kupuję i um, mój zeszyt z pomysłami na książkę. Następnie mamy suche pastele, um, jakieś kredki połamane, które są gotowe do roztopienia na różne pomysły. I mamy moją a, maszynę do, maszynkę do makaronu, która jest przeze mnie używana do modeliny. Następnie mamy, um, wybaczcie znowu światło, tutaj mamy moje um, pudełko z gumkami Rainbow Loom, z bransoletkami. Tutaj mamy jakieś pudełko z moimi wyrobami, tutaj mamy kolejne pudełko z jeszcze niegotowymi wyrobami, mamy moją blaszkę do wypiekania, mamy tablicę na kredę. I następnie przechodząc dalej, a tutaj mam gdzieś moje papiery do nagrywania. Tutaj w szufladzie mam różne rzeczy i zaraz Wam je pokażę. A w szufladzie mam wykałaczki, mam um, brokat, mam różne drobne brokaty, mam jakieś inne brokaty, mam ręcznie robione posypki, mam jakieś koraliki, mam drobne koraliki i inne ręcznie robione posypki, mam a, wykrawaczki, mam um, Fimo wysychające na powietrzu, kolejne cyrkonie, moje kredki świecowe, są dalej jest jakaś a, kokarda, zapasowe woreczki strunowe, a, Fimo canes, a, patyczki Fimo, przepraszam. Um, tutaj są jakieś świąteczne wzory, owoce, tutaj mamy jakieś um, zegarki, naszyjniki, tutaj mamy pineski, um, mamy bulion, um, tutaj jest bulion, mamy moje kokardki i w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o tę szufladę. Lubię mieć wszystko pod ręką. Następnie kolejna szuflada to jest um, zapasowe pojemniki, uh, kółko do y, patyczków Fimo, y, jakieś tuby. Um, następnie mamy tylki i rękawy, a moje zapasowe patyczki do gorącego kleju, um, silikon i broń do silikonu, a pistolet na gorąco, gorący klej. Następnie mamy pędzelki, drobne pędzelki. To na tyle. I ostatnia szuflada. W ostatniej szufladzie mam a, woreczki do pakowania rzeczy, które wysyłam. Następnie mamy a, tła, papiery kolorowe, więc koperty, um, kanwa, gdzieś tu jest papier ścierny, wybaczcie, papier ścierny, taśma klejąca, folia boblowa. A ostatnią rzeczą są te trzy pojemniki, które Wam teraz pokażę, tylko wyciągnę je do lepszego światła, żeby zobaczyć.
Ok? Dobra, zaczynajmy. A w pierwszym pojemniku a, trzymam a, linki, jakieś serwetki, tutaj pojemnik, rzemyki. Um, tutaj mamy zapasowe figle, um, szpilki zapasowe, więcej buteleczek, a, jakieś kaboszony, kilka talerzyków ceramicznych, a więcej brokatu, a więcej buteleczek, jakieś spinki, a, koraliki, więcej um, drobnych cyrkonii, a linka stalowa, serwetki do zdjęć um, i nitki i kilka moich wyrobów. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy pojemnik. Drugi pojemnik jest trochę cięższy, a i tutaj znajdują się moje um, koraliki. A mam jakieś sznurki, koraliki, kokardki, a gumka do bransoletek, więcej kokardek, e, sznurki skręcane, paski magnesu, um, jakieś sznurki, guziki do bransoletek, a literki, więcej koralików. A tutaj jest spis literek, um, jakieś inne ciekawsze. Wybaczcie za bałagan, no, ostatnio tu sprzątałam, ale jak widać niestety nie na długo, to, to niedługo tu zostaje. Mamy więcej koralików, jakieś drobne koraliki, um, perły, koraliki neonowe, więcej sznurków, więcej koralików. No po prostu wszystkie, wszystkie koraliki, jakieś o, kocie oczy, większe perełki. No i jeśli chodzi o ten pojemnik, to by było na tyle. I ostatni pojemnik, jaki mam, to jest pojemnik, który zawiera wszystkie moje kleje i tak dalej, i pojemniki. A mam tu dużo kartonów, ponieważ zawsze trzymam karton, jeśli chodzi o instrukcję. A mam klej E sześć tysięcy, który jest podobno bardzo dobry i mocny. Jeszcze go a nie miałam okazji używać. Kupiłam go bardzo dawno temu, ale nie przepadam za klejami, które śmierdzą, a przeczytałam, że on dość mocno śmierdzi i ostatnio przerzuciłam się na gorący klej. A mam super glue, mam... Co to jest? O, zobaczmy dalej. Mam klej biały, przezroczysty, jakieś pojemniki, jakieś inne ręcznie robione foremki. Ogólnie tu jest straszny bałagan i przeważnie um, tutaj są rzeczy, które po prostu służą mi do sklejania. Um, I w sumie to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Przepraszam, że ten filmik trwa naprawdę długo. Starałam się mówić jak najszybciej się da. Starałam się przeprowadzić Was przez to bardzo szybko, ale no niestety wyszło jak wyszło, trochę filmik trwa. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie, a życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.